Bielawa, trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego, godziny około południowe. Padał wczoraj śnieg. Temperatura w nocy była minusowa, około minus dwa stopnie, w dzień wzrosła do zera, ale śnieg na szybach, na dachach samochodów, na chodnikach, na trawnikach pozostał. Wyjeżdżam za Witary. Widoczność zerowa. Temperatura minus dwa stopnie. Najprawdopodobniej dwójka na szybę. Musi przebiegać. Niebo lekko zachmurzone. Po lewej stronie nad górkami lokalnymi lekkie prześwity. Lincoln Electric. W dniu dzisiejszym handel pracuje do dwudziestej, do dwudziestej. Nad górami Sowimi widać chmury. W oddali góra nazywana Łysą Górą.
Wałbrzych, Łagiewniki, Ząbkowice. Lokalny park handlowy, Biedronka. Nie ma rękawa do zjazdu na parku, w parku handlowym, przed parkiem handlowym mnóstwo samochodów. B M W na zielonych tablicach. Nieszczególnie udany wjazd. Tablica przy wejściu pełna nowych nazwisk. Sporo samochodów przed bramą wjazdową.
Myśmy nią pojechali prosto do No, pojechali.
Nie,
No, ten. Przemieniliśmy na widoki. No. No. Co? No, no.
A.
Tak to miało. A to zawiesiło.